Witam was w kolejnym odcineczku z CS-ika z Marcinkiem. Mistrzowski, legendarny orzeł wbity po 11 zwycięstwach, czyli wbity po nie wiem po ilu latach, ale wbił po iluś latach. Na to nie patrzcie, że może tą 10-letniego weterana, czy 5-letniego weterana, ze względu na to, że tak naprawdę to on grał w Valoranta. O, Momento gram.
Zmienia, bo to...
Memento. Nie, Memento, a nie Momento.
Co to za mapa,
To też jest nowa mapa, więc uspokój dzidę i poznawaj mapę teraz szybkości.
Refleks.
Dobra, próbujemy.
Check. Refleks check. No, ty jesteś bliżej, twoje kulki szybciej lecą. Widzisz?
A dobra, no dobra, zobaczymy.
O, czekaj.
<laughs> Mamy równo.
No, ty liczysz już sekundy, chłopie.
<laughs> Zanim się zrespawnim. Raz, dwa, trzy. <laughs> Zanim się pojawi. O, no.
Chłop chyba nie chce grać już.
O, dwóch jest teraz.
O ty, ale jak poszło. O, on ma skina, on będzie lepszy.
Czekaj. Tak. Zaraz. <laughs>
Gościu podskoczył, też dostał głowę.
Co oni?
Where is spawn protection?
A, spawn protection. Where is spawn protection? No nie ma, no. Dobra, kamizelka odporna. Rozgrzali się kompletnie. Biegniemy na prawo?
Okej.
I dołem pobiegniemy.
Bo jak tu jest jakiś dół?
Na prawo jest jeden, na pewno na prawo.
Okej. Może shiftem zaczniemy chodzić.
Był, oła, bolało aż.
Aha. Dobra. <laughs> Ty, czemu ty masz pakę, a nie ja? Jak ja nie znam mapy?
Gdzie? Tutaj. Ładuj. Albo... <laughs> Dobra, masz rację, to było głupie.
<laughs> Ja się zapytałem, czemu...
<laughs> Dobra, weź mi stań, weź... Masz tą bombę. Weź się...
O kurwa!
O, dobra, ma... <laughs>
Mówię ci 5 sekund wcześniej, że masz pakę. Czemu masz pakę, skoro ja nie znam mapy, a ty do mnie mówisz kładź.
No, bo skupiłem się na gierce. <laughs> Skupiłem się na gierce. Dobra.
Nie wierzę w ciebie, naprawdę.
Dobra. Jeszcze raz tak samo pobiegnę.
Dobra. Daj mi bombę.
No i wiesz, że drugi raz w życiu gram tą mapę też, nie? Także...
Ja gram pierwszy. Jest tu, no podszedłeś pod celownik, no.
Sorry. O!
Gdzie jest?
Prawa. Tu, tam daleko poszedł.
O kurde, widzę go.
Kałacha sobie podnieś.
Wiem, ale nie wiem, gdzie jest. On wyjdzie. Mam cold handa, patrz. 3, 2, okej. A tu może być gdzieś tu?
Nie. Lewo stupnął. Tu, no, po prawej ukos, no. No. Tupnął.
Jak tupnął?
<clears throat> Tupnął.
Chyba tobie w głowie.
No nie wiem, ale tupnął. Słyszałem tupnięcie.
Czekaj, może grę podgłosie.
<laughs> Dla mnie tupnął.
No możliwe, że tupnął.
A, możliwe teraz. Dobra, nie wiem, rób co chcesz, bo mapa dzika.
Podoba mi się prawa strona, ale on wyszedł ci tu z prawej?
O tu, tak?
O, ta. A, oni teraz defensywnie grają.
Czekaj. No, mają teraz fulla.
Dobra.
Chcą się popisać.
Ta, ja popatrzę.
Jest po prawej. Jest tu po prawej. Rzucam mu granata.
Ale to on może dawno uciec.
Cio! Cio, ja go dojechałem. On tego się nie spodziewa. Movement covery. Dostał, dostał grubo tu. Jest przed nami! I drugi tutaj.
Drugi tam jest też.
Leży jeden, da się przeskanować to. On rzuca coś. Dobrze, mówiłem, że da się skanować.
Dobrze! Scan Masterio.
No i teraz cheaterami. Cheaterami
Nie, no jest okej, dobrze, że można, dobra informacja poleciała po prostu.
No bo widzę, że...
<clears throat>
Dobra, teraz trzeba wabika i nabrać, że idziemy lewą.
Dobra, ja idę lewą. Ja pójdę lewą faktycznie.
Nie!
Dobra.
Nie! Wabik!
Dobra, ale ile razy można chodzić tą samą stroną, no i przecież
Do końca!
Dwóch tam jest. Po prawej jeden, no na max prawo przebieg.
Do prawej.
I lewo górka.
Tu był gdzieś.
Lewo, lewo do BS-ie.
Tu, nie?
Ta.
No. Czekaj. Ja tutaj... Reddit, pa. O, widziałeś?
Ta.
Idzie mi plecy. Jak tu się idzie plecy?
W lewo, góra. Tu, lewa góra ci
Tu?
Tak. Ale nie wiem, czy plecy kompletnie ci plecy nie poszedł.
No, on jest za słaby, żeby to zrobić.
Nie, mi się wydawało, że tak poszedł właśnie od respa naszego. A! <laughs> Dobra.
<laughs> On ma jakąś fajną broń, ty. Wezmę sobie.
Uuu. Uuu.
Ale przeskinowany.
Ale dobrze, fajnie, fajnie wyszła ci ta runda, cieszymy się bardzo serdecznie. Dobra, to co, chcesz na pewno znowu tam biec tak samo?
Tak, wabik jest dobry.
Dobra.
Nabrał tego chłopa. <clears throat>
Wyjdziemy w timing dobry.
To nieźle, że rzuciłem.
3, 4.
Dobra. Patrzę do prawej.
Wabika rzucił jeden. Ja patrzę plecy, ja patrzę plecy.
To mój.
Aha. Ja też jestem kociak w CS-a, co? Jak nic. <laughs> Weź mnie nie rozśmieszaj.
<laughs> Nie, wabika rzucił jeden.
<laughs> Dobra, oni kampią strasznie.
Bo oni mają eko teraz.
Ja skanowałem.
Patrz plecy. Oni skrócili nas. Leży jeden.
Mam go tutaj u siebie. Na górce, no.
U ciebie? Okej. Muszę przeładować. Nie wiem gdzie.
Dobra, trafiłem.
Dobre informacje.
Wezmę ci tę emkę, wezmę ci emkę.
Nie! Weź ją wywal.
Dobra, to biorę kałacha.
<laughs> Strasznie ciężko się z tego strzela.
Masz. Aha, no to nie masz.
Czego?
Broni, ale już masz.
Ale mam dużo pieniędzy. Ja bogaty.
Dobra, ale nie narzekaj.
Dobra, wabik na prawo, idziemy prawą. Poczekaj.
Dwóch po prawej, dwóch po prawej.
Dobra, biegnę max lewą, nie?
Ja biegnę z tobą. Widział mnie, widział mnie. Leży jeden.
Dobra, ja biegnę w BS-a już. Ładuję bombę.
Okej? Po co? Dobra, jest tam w tym żaluzję, nie wiem.
Ja mam 15 HP, ja mam 15 HP.
Okej, ja mu rzucam granata. I flesza rzucam. Jakiegoś takiego ułomnego. On chyba od... Stąd przyjdzie.
Jest ode mnie.
Wyszedł. W smoku.
Dobra.
Nie dostał nic.
Dostałem czy nie?
Wygrałeś, no? Nie wiem.
Dobra.
Ja też widzę flesza.
<laughs> Wyszło. Dobra, mamy to. Wezmę też wabika.
To ma patero?
Nie wiem.
To rzuć na prawo i biegniemy prawą. Mówię ci, wtedy się... Patrzę lewą.
O, ale mi I był... Tutaj będzie na BS-ie już raczej.
Wiem, ja już... Znam już mapę.
<laughs> Ta.
<laughs> Movement!
Ta. Znaczy wiedziałem, że będzie pewnie na BS-ie, bo... Z daleka mi wywalił mocną bułę.
Nie, ta mapa jest prosta.
Dobra, wabiki też robimy, nie? Ja rzucam na prawo wabik i biegnę na lewo. Albo na lewo, na lewo. Lewo, lewo.
Dobra, dokładnie. Pójdźmy inaczej chociaż raz. Chodź, nie słychać nas, mówię ci. Biegnij do sajta. Nie słychać nas, mówię ci, patrz. I przed nami, przed tobą, za tym, za balkonem, nie wiem. Lewa może być CT, on poszedł na lewo. To drugie lewo.
To lewo?
8. No tak!
<laughs> Zależy od której strony patrzysz lewo, nie?
Znaczy ja nie wiem, gdzie jest... <clears throat> My musimy wygrać jedną rundę, tak?
Tak, żeby wygrać to tak.
Dlaczego oni w CT tak słabo zagrali, jak mają jeden bombsite?
Nie wiem. Ale zobaczymy, no wiesz. Kryjemy, ja nam prawo pójdę sobie i na odległość i dajemy im podpołożyć, nie?
Spokojnie, ja wabika rzucę. Ja bym prawą przejął, bo tam jest tylko jedna prosta.
Dobra.
Tu idę. Tu da się wejść, czy tu trzeba podsadzić?
Tak, da radę. Ale nie wiem jak.
Jak wejść?
Dobra, nie wiem, przepraszam. Dobra, patrzę ci lewą.
Nie wiem, jak tam wejść. Dobra, ja idę na prawo, ja idę do góry. Jestem u góry.
Jest góra jeden.
O kurde!
Zginąłem.
Ale mi bułę walnął.
<laughs> Masz lewo jeszcze, blisko przy tobie.
No nie, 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 mogę ten.
Dobra, lepsze pistolety mają.
No też to ta, ale no ten. Pff, ja też skopałem. Bo się odwróciłem na moment, żeby ci pomóc jednak, bo stwierdziłem, że chyba pobiegnę do ciebie i...
<clears throat> A ja zrobiłem zły movement i przegrałem.
Gramy Eko? Full? Nie, 5-7 zagram.
Ja zagram tym, ja sforsuję.
Aha, okej, to też mogłem.
Nie, jest okej. Dobra, ja mam pozycję.
Jeden u mnie, jeden u mnie.
Okej.
Jest na blisko, bardzo blisko. Rzucę smoka sobie. Kładzie w smoku. Dostał bułę, ale podłożył.
Drugi też u ciebie. Poczekaj na mnie.
Czekam, czekaj.
Kliknij pakę.
Nie dam rady, bo oni widzą, wiesz? To jest na takie coś, że oni widzą. Poczekaj chwilę, poczekaj. Poczekaj, poczekaj, jak opadnie.
Nie mamy defa. Daj, brój, brój, brój. Jest. Nie wiem, czy rozbroisz.
Dobrze, GG. Rozbroję, rozbroję.
Rozbroiłeś?
Rozbroję, rozbroję to. Mamy GG.
Ile sekund jeszcze ma?
3 sekundy, 2, 1, 0.
Ale ja pytam się, Jezu, ja nie o to pytam. Ja pytam, kiedy bomba wybuchnie, czy znasz ten timing?
A o co? A, nie znam. No co, przecież ja nie grałem w CS-a.
A ten mi mówi to, co jest na ekranie.
<laughs> No. Ale mamy to.
Okej.
Czekaj, ile jest?
Ja jaką rangę będę?
Oha, wbiło to samo co ty masz. Mistrzowski legendarny orzeł, to będę orłem.
Aha.
Aha. O Global Elite.
To fajnie.
Aha.
On miał global... <laughs> Co?
Chyba kupionego, ty.
Aha. I 8-1.
Aha. Aha.
To niezły Global Elita.
Aha.
No to widzisz, jak to 2 na 2 jest warta ranga. Albo jak są warte rangi w sensie.
Da.